Aby Bóg Ojciec był bardziej znany, czczony i kochany. Kocham Cię, Boże Ojcze, kocham miłością niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej córki. Zbaw mnie, Jezu, zbaw przez wzgląd na współcierpienie niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej Matki. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pytałem kiedyś jedną z uczestniczek rekolekcji o Bogu Ojcu, jak zachęcić kolejne osoby do wstąpienia na tę drogę. I ta kobieta powiedziała mi, że w jej przypadku odnalazła obraz Boga Ojca takiego, jakiego nie znała, kochającego, czułego i którego, który jest blisko niej. Oprócz tego, mówi, zdarzył się cud, bo odnalazła i pojednała się ze swoim biologicznym ojcem, jak go nazwała. I mówi też, jej relacja do ojczyma, którego bardzo kocha, też się cały czas poprawia, zmienia. Drodzy, ja jestem ksiądz Krzysztof Sochacki i od czterech i pół roku jestem opiekunem duchowym takiej rodziny zawierzeniowej. Zaczęło się od rekolekcji zawierzeniowych Jezusowi przez serce Maryi, potem były rekolekcje zawierzeniowe świętemu Józefowi, a te rekolekcje, na które was chcę zaprosić, to są rekolekcje o Bogu Ojcu, trzydziestotrzydniowe. I o ile na pewno słyszeliście o rekolekcjach zawierzeniowych Jezusowi przez Maryję i świętemu Józefowi, o tyle takiej rekolekcji trzydziestotrzydniowych o Bogu Ojcu ja nie słyszałem, nie spotkałem się. Może są, ale te są takie oryginalne i chcę was na nie zaprosić, bo warto, warto odnaleźć Ojca. Ojca, który wychodzi do nas naprzeciwko. On nas, on nas szuka, tak jak wiele razy mówił nam o tym Jezus Chrystus. Jezus Chrystus przyszedł po to, żeby nam objawić miłość Boga Ojca, żeby pokazać nam, jak Ojciec nas miłuje i czego od nas chce i gdzie nas oczekuje. I też Duch Święty, którego otrzymaliśmy jako chrześcijanie, On jest po to, żebyśmy szli drogami do nieba, żeby nas doprowadzić do, do nieba. I na tę drogę was bardzo serdecznie zapraszam, szczególnie tych, którzy mają jakiś, jakąś zły obraz Boga. A często się zdarza tak, że kiedy mamy zły obraz naszego ziemskiego Ojca, to mamy trudność też z tą relacją do Boga Ojca. Tak samo też jest z Maryją. Jeżeli mieliśmy złą relację z ma-, ze swoją rodziną, rodzoną mamą, to też to jest trudne. My jesteśmy taką rodziną zawierzeniową, bo staramy się odnaleźć Boga jako Ojca, a Maryję jako Matkę.
Józefa jako naszego towarzysza, przyjaciela, ojczyma i świętych jako naszych braci i sióstr. I siebie nawzajem też spróbujemy odnaleźć jako braci i siostry. Złączyć się w jednym duchu jako, jako rodzina, bo jesteśmy rodziną. Chociażby nasz, ta nasza rodzina, ta ziemska, była ułomna, kulawa, może nawet jesteśmy teraz samotni, ktoś z was jest samotny, odczuwa jakieś ogromne opuszczenie, to nie jesteśmy sami, bo mamy rodzinę, jesteśmy wszyscy rodziną dzieci Bożych. I to się dzieje, to jest. Drodzy, rekolekcje o Bogu Ojcu rozpoczną się piątego stycznia i potrwają do siódmego lutego. Będzie można na nie wejść przez link, który znajduje się na stronie internetowej oto matka twoja kropka info. Tam na samej górze takiej niebieski, w takim niebieskim kwadraciku jest link do, tej, do grupy WhatsAppowej i niżej sygnalowej, a jeszcze niżej znajdziecie krótki opis naszej działalności i terminarz na następny rok. Gdyby ktoś z Was chciał się zapisać na rekolekcję, czy to do Boga Ojca, czy do Jezusa, zawierzeniowej Jezusowi przez Maryję, czy też Józefowe, to tam znajdziecie wszystkie informacje i terminy. Bardzo prosto się to odbywa. Będziemy Wam towarzyszyć i może właśnie w końcu odnajdziemy Ojca, który nas stworzył, który nas stworzył z miłości, który nas chciał, który ma dla nas swój plan, który posłał Jezusa Chrystusa, aby nas, nam, nam objawił miłość Ojca i który nam daje Ducha Świętego, aby, się, aby nas prowadzić. Ja Was bardzo też proszę o to, abyście się za nas pomodlili, za ten zespół administratorski, który podczas tej rekolekcji pomaga tym, którzy w nich uczestniczą, abyśmy byli pokornymi sługami, pokornymi sługami Boga i pokornymi sługami Was. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam i zachęcam Was do korzystania też z naszych materiałów, które znajdują się na YouTubie, na przykład Oto Matka Twoja, kropka Wspólnota Zawierzenia. Tam znajdziecie wiele innych też filmików, katechez na przykład o Chrzcie Świętym, katechez o Mszy Świętej i wiele, wiele innych. I teraz ostatnio prowadzimy takie, bo mamy też grupy katechetyczne, na których można uczestniczyć non-stop i na tych grupach katechetycznych jest w tej chwili prowadzona taka katecheza też o dziejach apostolskich, czyli o działaniu Ducha Świętego w pierwszym Kościele. A u nas w tym czasie też widzimy wiele analogii do tego, co się wtedy działo i tego, co się teraz dzieje.
Drodzy, przyjmijcie Boże błogosławieństwo i z serca was zachęcam do apostolstwa. Jeżeli ktoś z was słucha mnie i już uczestniczył w tych rekolekcjach zawierzeniowych, czy tych rekolekcjach o Bogu Ojcu, to mówcie o tym. Mówcie, szczególnie w czasie świąt. Będziecie spotykać ze swoją rodziną, ze swoimi przyjaciółmi. Warto im szepnąć przy okazji życzeń o tych rekolekcjach. Może to będzie też dla, taki dla nich też prezent, kiedy odnajdą właśnie w tym, jak, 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 jak w paczce zapakowanej, nie, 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 ogromny skarb. Skarb, który zmienia życie. Zawierzenie Jezusowi przez Maryję, oddanie się Bogu Ojcu, towarzysze, odkrycie towarzystwa świętego Józefa to są wielkie skarby, które, które warto, którymi się warto dzielić. My się nie reklamujemy tak bardzo szeroko. Naszą reklamą jest, jesteście wy, ci, ci którzy przeszli przez, przez rekolekcje, którzy już je znają. I bardzo was proszę i na ten czas świąteczny, przygotowań do świąt, i na święta, i na poświętach z całego serca was błogosławię. Niech pokój wypełnia wasze serce. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa.